Witam, witam. Odpalimy jeszcze Facebooka. Zaraz wejdziemy na Facebooka. Moi drodzy, chciałbym dziś e, poruszyć tematykę dotyczącą kwestii e, środowisk, które mówią, że trzeba zacząć oddolnie od samorządu, od, od, od budowania takiego oddolnego. Naturalnie, że oddolnie musimy się budować, ale zbierać się w grupy, ale budowanie świadomości polega na jednej rzeczy, że po pierwsze trzeba zacząć zmiany systemowe całego kraju, a zmiany systemowe całego kraju to musi być, moi drodzy, przejęcie całkowite władzy w kraju, ale polegające tylko i wyłącznie na jednej rzeczy, moi drodzy. Na zmianie konstytucji, wprowadzenie w konstytucji odpowiednich zapisów, które będą po pierwsze chroniły prawa człowieka i prawa konwencji dziecka, a w szczególności będą wprowadzały decentralizację władzy. Decentralizację władzy po to, żeby zlikwidować Sejm i Senat. Sejm i Senat oddać władzę w ręce ludzi, ludzi klasy robotniczej, a więc takiej władzy, która będzie powodowała, że z poszczególnych województw, moi drodzy, powstaną regiony, autonomie. I wyjaśniam, dlaczego o tym mówię, bo większość mówi, moi drodzy, musimy zająć sprawy, wziąć sprawy w swoje ręce, przejąć samorządy. No i bardzo prosta sprawa. Jedni mają różne koncepcje, pokazywania, my to zmienimy, my to wprowadzimy, moi drodzy, będziemy mieli wpływ lokalnie, naturalnie, moi drodzy, na poszczególne pierdółki. Popierdółki będą załatwiane, a nie rozwiązany problem ludzi. Problem ludzi rozwiązuje się, moi drodzy, odgórnie. Po pierwsze, system nie dopuści możliwości, nawet gdybyście zostali prezydentami, wójtami, burmistrzami w poszczególnych gminach, nie pozwoli na funkcjonowanie takiej, moi drodzy, grupy ludzi, dlatego że ustawodawca przewiduje możliwości, po pierwsze, płacenia składki na tak zwaną składkę centralną. Z tej składki centralnej dzielone są środki finansowe na podział na poszczególne województwa i gminy. Po drugie, moi panowie, musicie znać trochę ustawę budżetową, ustawę o samorządzie, a w szczególności jeszcze musicie znać kwestie w tych kwestiach, w których chcecie wprowadzić jakiekolwiek zmiany, jakiekolwiek inwestycje, ułatwić ludziom życie, to jest wręcz niemożliwe. Nawet jakakolwiek inwestycja, która, którą byście chcieli zrealizować, to wiąże ona się z, ze zmianą planu przestrzennego zagospodarowania, zmianą studium. Jakakolwiek inwestycja, kiedy przyjdzie inwestor i co będzie chciał stworzyć miejsca pracy, to już macie związane ręce na podstawie ustawy o planowaniu przestrzennym. Dlatego, że zmiany tego typu rzeczy wymagają zmiany, moi drodzy, studium, wyłożenia tego studium, udziału społeczeństwa, organizacji. Yy, dlatego tak skutecznie wprowadzono takie rozwiązania legislacyjne, żeby trzymać społeczeństwo za gębę i bardzo mocno ich blokować. Bardzo mocno blokować inwestycje, a tworzyć jeszcze tak naprawdę korupcyjne e, e, układy zamknięte. I wyobraźcie sobie, że w samorządzie rządzi człowiek nasz. Ale zmiany studium przestrzennego zagospodarowania musi zatwierdzić wojewoda. A w związku z powyższym, jeżeli wojewoda będzie z innej frakcji, opcji politycznej, a będzie miał nasrane w głowie i będzie uzależniony, tak jak teraz od PiSu są uzależnieni, moi drodzy, Jarosława Kaczyńskiego wojewodowie, to plan przestrzennego zagospodarowania czy studium zablokuje bardzo skutecznie. Żadna inwestycja nie powstanie. Dlatego trzeba zrobić decentralizację władzy. Wdrożyć po pierwsze przepisy prawne, które będą tworzyły udogodnienia dla funkcjonowania ludzi, które będą, moi drodzy, przepisami prawa, w szczególności opartymi o Konwencję Praw Człowieka, Konwencję Praw Dziecka. De- dlaczego decentralizacja władzy, moi drodzy? Dlatego, że lokalnie wytworzone pieniądze i te pieniądze, które wpływają z działalności, muszą zostać w samorządzie, a nie iść na Warszawę, Warszawka podzieli, rozkradną posłowie, senatorowie, rozkradną partyjniacy, a ludzie mają tylko na nich zapierniczać. Dlatego ja mówię cały czas, żadna partia polityczna, choć założyłem partię polityczną, moi drodzy, mówię, że partia polityczna to największe zło, które jest kontrolowane przez system i zawsze będzie kontrolowane przez system. Musi powstać ruch. Były już ruchy Kukiza, były ruchy, moi drodzy, były ruchy Palikota, lecz, moi drodzy, zawsze gdzieś to spełzło na jakiś kierunek, który był polityczny. Dlatego, kiedy będzie decentralizacja władzy, kiedy będziecie mieli w regionach swoich ludzi, ale w tych regionach to regiony będą podejmowały część składki, którą będzie trzeba wpłacać na jakieś wspólne jakieś inwestycje, gdzie te dwa, powiedzmy, regiony muszą ze sobą współpracować, inwestować, wspólna kolej, która obsługuje cały kraj, to są tylko te pieniądze muszą tam iść, które są niezbędne, moi drodzy, A reszta ma być inwestowana. Pieniądze mają być w kieszeniach ludzi. To wy musicie podejmować decyzję, co z tymi pieniędzmi robić, jak inwestować, jakie inwestycje wpuszczać. To lokalne prawodawstwo musi być, ale ono musi się opierać o kwestię wartości Konwencji Praw Człowieka. Zmienić trzeba, tam tylko trzeba wejść do tego Sejmu, moi drodzy, zmienić konstytucję i wypierdolić tych czterystu sześćdziesięciu darmozjadów. Zmienić to na czterdziestu. Stworzyć warunki ludziom, bo to ludzie na ten kraj pracują. Klasa robotnicza, ten, który idzie, pracuje i wytwarza. A poseł jest tylko beneficjentem, moi drodzy, tego, tych środków i partie polityczne, które trwonią te środki. To wy macie to nadzorować. Ale żeby to zmienić, to trzeba zacząć to zmieniać od Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. A więc od tego aktu prawnego, który musi wprowadzić decentralizację władzy. I to jest podstawowa rzecz. Te pieniądze, które wy wypracowujecie, muszą zostać w regionach. Wtedy właśnie powstanie konkurencyjność regionów, jakość, decentralizacja rolnictwa, która się za chwileczkę, moi drodzy, objawi, jak bardzo jest potrzebna, ze względu na to, że przyjdzie głód. I pokażę wam filmy, kiedy dzwoniłem do sztabów kryzysowych w Jeleniej Górze, pana prezydenta miasta Jeleniej Góry, ale i zarówno starosty, który jest z Prawa i Sprawiedliwości. I nie ma żadnych rezerw żywnościowych, nie ma żadnych rezerw paliwowych, energetycznych, nic, moi drodzy, nie ma. Dopiero wtedy ludzie zrozumieją, jak ważne jest decentralizacja rolnictwa, a w szczególności systemu przetwórstwa rolno-spożywczego i lokalne rolnictwo systemem przetwórstwa, które będzie gwarantowało na wypadek klęski żywiołowej czy sytuacji podbramkowych, że możecie iść się w lokalnych sklepach za, zaopatrzyć. Nie potrzeba nam molochów, tych, moi drodzy, sklepów wielkopowierzchniowych po dwa, po trzy tysiące, większych nawet, moi drodzy, bo to jest tylko i wyłącznie dystrybucja szkodliwej żywności, wysoko przetworzonej z punktu widzenia, moi drodzy, przekazywania tylko pieniędzy do korporacji. I żadne pieniądze lokalnie nie zostają. Dlatego to trzeba rozwalić. Zacząć dyskusję nie od obsadzania samorządów, tylko od budowania świadomości społecznej i łączenia się ludzi w powadze sprawy, którą trzeba zrobić. A to nasz wspólny ludzki interes. Jeżeli tego nie zrobimy, To przypłacimy to, moi drodzy, utratą wszystkiego, ale i rodzin poszczególnie będą ludzie wymierali, będziemy coraz słabszą grupą społeczną. Już jesteśmy tak naprawdę znikomą grupą społeczną, nie mającą nawet wpływu na to, co się w naszym kraju dzieje. Dlaczego partiom politycznom zależy? Zobaczcie, żeby były i samorządy, i władza centralna. Po dupę nam władza centralna. Właśnie kiedy PiS przejął władzę centralną, Platforma przejęła władzę, moi drodzy, samorządową i oni dzielą pieniądze. I co z tego, że jesteś burmistrzem, wójtem, czy, moi drodzy, będziesz prezydentem, jak nie będziesz mógł nic zrealizować poza twoimi kwestiami pustych obietnic, bo nie będziesz miał wpływu na środki, na podejmowanie zmian decyzyjnych, na kwestie inwestycyjne, lokalizacyjne, bo będziesz zawsze zależny od wojewody, od władzy rządowej, czy ona ci na to pozwoli. Zmiany mogą dokonać tylko ludzie, tylko klasa robotnicza, ludzi pracujących. Ale ci, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, moi drodzy, ludzie, którzy pracują, zasuwają i ci zwykli robotnicy. Dziesięcina powinna być płacona, moi drodzy, na funkcjonowanie państwa, bo pieniądze mają być w kieszeni i klasy średniej, i pracownika, bo jak w klasie średniej zostanie, to ja mogę dać więcej zarobić pracownikowi, a nie na posełków, moi drodzy, na partie polityczne, na to wszystko. To jest właśnie najgorsze zło. Pamiętajcie, partie polityczne to najgorsze zło. Właśnie musi powstać potężny ruch, ruch ludzi, składający się z ludzi, którzy się nie godzą na taką formułę wyzysku. Ale Polacy muszą otworzyć klapę, bo w tej chwili ze względu na konsumpcję tej szkodliwej żywności mają stan zapalny mózgów i nie widzą albo nie chcą widzieć i liczą na to, że dostaną na węgiel, że dostaną na to, że dostaną na tamto. Z pustego, moi drodzy, Salomon nie naleje. Rząd PiSu dodrukuje pieniążku, a w ten sposób porozdaje, będziecie mieli po trzy tysiące na koncie. Ale taka inflacja będzie i taka bieda będzie, że nie będziecie, moi drodzy, w stanie wyrobić na rachunki. Już tam, gdzie są bloki, moi drodzy, gdzie ciepła woda leci z kranu, bo ją dostarcza ktoś, bo tam ktoś doprowadzi wam ciepło, to już historia. Niebawem, kiedy zostaną przerwane łańcuchy dostaw żywnościowe, ale i zarówno będzie problem, moi drodzy, z dostarczeniem ciepła i energii, wtedy dopiero społeczeństwo zacznie myśleć. Teraz jeszcze są wakacje, żyją wakacjami, jest ciepło na dworze, jeszcze coś jest tam w sklepie, drogo, bo drogo, jeszcze wakacje kredytowe, wszystko na kredyt. Znakomita większość, moi drodzy, U nas środowiska żyje na kredyt, jeździ samochodem na wynajmie długoterminowym, mało mają własności. To dlatego Unia i globaliści dążą do tego, żebyście nie mieli żadnej własności, żebyście byli całe życie niewolnikiem. Żeby być, nie być niewolnikiem, to trzeba być właścicielem, to trzeba mieć realny wpływ. I tylko ludzie mogą to zrobić. Naturalnie, nie potrzebujemy partii politycznej. Wystarczy ruch, ale ruch, gdzie na czele, moi drodzy, będą ludzie. Nie potrzeba nam Kukizów, Palikotów, nie potrzeba wam Bustowskiego. Mają być ludzie, normalni, zwykli ludzie. Wy, wy jesteście właśnie tym ruchem. To dlaczego Bustowskiego tak niszczą? Bo właśnie boją się jednej rzeczy, że ludzie zaczną się gromadzić między sobą, że zaczną ze sobą rozmawiać. Zobaczcie, za komuny ludzie potrafili ze sobą rozmawiać. Cwany ruch wprowadzenia tak zwanej solidarności. Tylko pięknie to z hasłem było, pięknym hasłem. I co ta solidarność zrobiła? To wszystko, co było właśnie za komuny wytworzone, za Gierka, moi drodzy, to zostało rozprzedane, rozkradzione. I to właśnie za czasów A W S-u, moi drodzy, PiSu, Platformy Obywatelskiej, P S L-u, Lewicy, to wszystko poszło w dym i zostało rozkradzione. To były wszystko majątki klasy robotniczej. Ludzi, każdego człowieka w jednej czterdziestomilionowej. Kto się na tym dorobił? Kto dopuścił do tego, że weszły na teren Rzeczypospolitej korporacje? Korporacje, łącznie od tego, że przejęli cały system handlu, dystrybucji, produkcji leków, żywności i dzisiaj kontrolują, sterują, łącznie z mediami i z telewizją, gdzie indoktrynują podprogowo i oszukują ludzi. Jeśli się nie obudzicie i obudźcie się z tego letargu, myślicie, że jak poprzejmujecie samorządy, to wy coś zrobicie, nie macie wpływu na to. Jesteśmy za malutcy. To musi być skala ilości ludzi. Przyjdzie głód, przyjdzie płacz i nostalgia. Zostało, moi drodzy, koniec, mniej więcej jeszcze cały sierpień, wrzesień. Od października zacznie się chłód. Przerwy będą w łańcuchach dostaw. Zaczną się problemy. A wtedy dopiero się zacznie, co się wydarzyło, co się stało, moi drodzy.
Co rząd może dzisiaj? Poza kwestią obietnic i dodrukowywania pieniędzy. Nic nie może. A wiecie dlaczego? Bo nie ma żadnych instrumentów. Żadnych. Żadnych instrumentów, które by polegały na to, na tym, żeby mogli stabilizować ceny dla ludzi. Żeby mieli możliwość wypuszczenia na rynek rezerw energetycznych, paliwowych, a w szczególności żywieniowych. Oni obiecują gruszki na wierzbie, moi drodzy. A przyjdzie jesień i zweryfikuje to wszystko. I dziś potrzeba rozmowy człowieka z człowiekiem, dyskusji i debaty. Ja jestem gotowy na każdą debatę, moi drodzy. W sprawie śmierci, moi drodzy, Mariana Zagórnego, co niektórzy mnie atakują. Proszę bardzo, chcecie dyskutować? Jestem otwarty. Ja byłem bezpośrednio świadkiem i ja znalazłem Mariana Zagórnego. Ja wiem, co mam powiedzieć i jestem otwarty, żeby na ten temat rozmawiać i dyskutować. W Klagenfurcie mam zdjęcie, moi drodzy, z Solorzem, kiedy byłem na Mistrzostwach Europy, kiedy Polska grała z Austrią. Spotkałem Solorza, zrobiłem sobie zdjęcie. Wielcy mówią, że ja jestem z globalistów. Proszę bardzo, chcecie wyjaśniać, możemy to powyjaśniać. Ale chcecie debaty, to zróbmy w końcu tą debatę i podyskutujmy na temat rolnictwa, na temat sytuacji w kraju, na prostej polanie. Wyjdźmy normalnie jako ludzie, pójdźmy na polanę i dyskutujmy. Zacznijcie ze sobą rozmawiać, tak jak za komuny potrafili ludzie ze sobą rozmawiać. Sąsiad z sąsiadem rozmawiał o problemach. Co zmienić, jak zmienić, jak to z- zrobić, żeby było, żeby żyło się lepiej. A nie zamykacie się tylko w sobie i myślicie o własnej dupie. Własną dupą się nie da rady. Ani Bustowski nic nie zmieni, ani Gadecki Armand nic nie zmieni, ani Szczepan Krzewicki sam nic nie zmieni, ani Pablo nic nie zmieni, ani nikt tu nic nie zmieni, jak się nie zacznie dyskusja ludzi oddolna. I my nie jesteśmy żadnymi liderami, my jesteśmy tylko ludźmi, którzy pokazali, że można się przeciwstawić. A potrzeba nam was więcej, żebyście wzięli odwagę i sprawy w swoje ręce. Za własne rodziny, za przyszłość pokoleń, za ludzkość. Bo globaliści nie niszczą tylko Polaków, ale niszczą wszystkie inne narody, które, moi drodzy, ponoszą tego konsekwen- konsekwencje. Żeby wdrożyć prawo naturalne. A prawo naturalne, co to jest prawo naturalne? Prawo naturalne to jest podstawa funkcjonowania, moi drodzy, praw obywatelskich wynikająca z Konwencji Praw Człowieka i z Konwencji Praw Dziecka. Żeby to funkcjonowało, to musimy mieć wpływ realny na to, żeby było to przestrzegane. A żeby było to przestrzegane, to musimy zacząć ze sobą dyskutować.
Rozmawiać i prowadzić dialog, konwersację. Jak to zmienić, w jaki sposób, jak zacząć się jednoczyć, jak zabezpieczyć się na zimę, jak zabezpieczyć żywność dla własnych rodzin, dla siebie, jak się zabezpieczyć, żeby zimę przetrwać. Bo jak wy myślicie, że rząd wam zapewni, że będzie i prąd, i gaz, i światło, i jedzenie, i wszystko, moi drodzy, to zobaczcie, jak to wygląda. Już cenowo w kraju, a to dopiero początek. To dopiero początek. Także tutaj to trzeba szerokiej dyskusji i debaty. I powinniśmy debatować. Właśnie spotkanie na cały weekend i debata, i dyskutować, ale o konkretach. A nie przyjeżdżać, moi drodzy, siedzieć, piwko popijać, gadać, użalać się i nic nie wnosić, bo się wszyscy później rozjadą i gówno z tego wynikło. Czas tracimy, pieniądze, a o to właśnie chodzi tym systemowcom. System właśnie chce, żebyśmy się spotykali, gadali, dyskutowali, a nie tworzyli niczego, co by mogło im zaszkodzić. Zaszkodzić może im tylko i wyłącznie zbudowanie świadomości społecznej i potężnego ruchu oddolnego. Ale ruchu oddolnego, który będzie miał jeden cel. Przejęcie władzy w tym kraju, wejście do tego tak zwanego burdelu zwanego Sejmem i Senatem, wprowadzenia w jedną noc, moi drodzy, zmian konstytucyjnych i zdecentralizowania władzy i rozwiązania tego wszystkiego i tworzenia wolności, prawdziwej wolności, autonomii regionów, żeby ludzie mogli sami podejmować decyzje na dole, żebyśmy współpracowali ze sobą i Romowie, i, moi drodzy, wszystkie środowiska, które tutaj w Polsce żyją, które chcą żyć i być wolnym, iść do pracy, zarobić swoje, zrobić swoje i się uśmiechać jeden do drugiego. Jeżeli tego się nie zrobi, moi drodzy, to właśnie globaliści dążą do wojny. To oni wszyscy tworzą tą wojnę, bo im jest na rękę, bo oni na tych wojnach zarabiają pieniądze. Oni nigdy nie będą brali udziału w konflikcie zbrojnym. Oni siedzą sobie w ciepłych, moi drodzy, dupach, polokowani na wyspach, mają potężne kapitały, ale durnie będą się za łby brali. Będą się ludzie brali, będą strzelali do siebie. A to właśnie o to im chodzi.
Nie skaczcie sobie do oczu, tylko zacznijcie ze sobą dyskutować. I nie zmiany od, moi drodzy, samorządów, tylko od budowania potężnego ruchu. Ruchu przebudzonych ludzi. Nie trzeba nam liderów. Liderami niech będą ludzie. Zwykła klasa robotnicza, ludzi dla przyszłych pokoleń. Żeby się w tym kraju w końcu żyło lepiej. Żebyśmy wstawali, żebyśmy mieli spokojną głowę. A nie żebyśmy mieli, moi drodzy, dwadzieścia siedem spraw, wielebny, których nie, nie może się wyspać. Cała ludzkość zszargana, Armand zszargane nerwy, moi drodzy. I dookoła, i Szczepan, i wszyscy siedzimy tylko po sądach. Czy o to chodzi w życiu, żebyśmy siedzieli po sądach? To oni wykreowali taką legislację prawną, która daje im możliwość nas właśnie ciągania do sądów. Za byle gówno. To oni doprowadzili do tego, moi drodzy, że jest przestępczość w kraju, bo jest bieda. A skoro jest bieda, to się kradnie. Jak się kradnie, to się ponosi tego konsekwencje. A jakby była normalność, to po co by trzeba było kraść? Nikt by nie kradł, moi drodzy. Dajcie każdemu człowiekowi zarobić. Niepotrzebne są te mopsy, ośrodki o, o tego, moi drodzy, bezrobot, bezrobotnych, moi drodzy. To nie jest nikomu potrzebne. Stwórzcie warunki normalne do życia. Nie okradajcie politycy ludzi. Już to mówił Andrzej Lepper. Nie okradajcie złodzieje ludzi. Okradacie ich z godności, okradacie ich, moi drodzy, z podstawowych wartości, które gwarantuje nam Konwencja Praw Człowieka, Konwencja Praw Dziecka, a w szczególności prawo naturalne. Poszanowanie jeden drugiego. I tylko to możemy zmienić, kiedy będziemy jednością. Począwszy, moi drodzy, od Polaków w kraju, poprzez Polaków za granicą. Ci, którzy są na obczyźnie. Ci, którzy gdzieś muszą jeździć, wyjeżdżać za granicę, po budowach pracować, zapierniczać, bo we własnym kraju nie mogą zarobić pieniędzy. Bo we własnym kraju nie da się żyć. A dlaczego się nie da żyć? Bo jakiś czterystu sześćdziesięciu kretynów, moi drodzy, tworzy legislację prawną, która utrudnia nam życie. Zabiera nam wolność. I jeszcze pozwala korporacjom za nasze pieniądze nas truć. To jest rzecz niebywała. Rozumiecie to? Wszyscy politycy won. Wszyscy. Wtedy dopiero będziemy wolni, kiedy będziemy wolni od korporacji, kiedy będziemy wolni od partii politycznych, kiedy będziemy potrafili ze sobą dialog prowadzić i rozmawiać. I z innymi narodami będziemy potrafili współpracować. Wtedy będziemy wolni. I wtedy będziemy zdrowi, kiedy będziemy kontrolowali to, co jest dostarczane na nasze talerze. Dla przyszłych pokoleń. To warto zrobić. Pozdrawiam.